Witam serdecznie na pierwszym filmie z serii, y, którą nazwałem najczęściej, czy jakoś tak nazwałem, nie wiem jeszcze jak to napiszę na playliście, najczęściej pojawiające się zadania na maturze podstawowej. Na początku zajmę się zadaniami zamkniętymi, może to podzielę na jakieś dwie osobne playlisty, żeby osobne były zadania zamknięte i zadania otwarte, te, które pojawiają się najczęściej, które się często powtarzają, tylko w różnych postaciach. Pierwszym takim zadaniem, yy, pierwszym takim zagadnieniem będą nierówności z wartością bezwzględną, które kiedyś pojawiały się niemal na każdej maturze, teraz troszeczkę rzadziej, ale ciągle i tak się pojawiają, więc warto się zapoznać z metodą ich rozwiązywania. Dobrze, na początku przypomnijmy sobie szybko ogólnie, co to była wartość bezwzględna. No to jej działanie jest mniej więcej takie, że jeśli biorę wartość bezwzględną z liczby dodatniej, to to jest ta sama liczba, a jeśli biorę z liczby ujemnej, to jest to liczba przeciwna, czyli jakby zawsze wynikiem działania, którym jest branie wartości bezwzględnej z jakiejś liczby, jest zawsze liczba dodatnia, no ewentualnie zero, bo wartość bezwzględna zera to jest zero. I teraz, jeśli miałbym wytłumaczyć nierówności z wartością bezwzględną, to najpierw spójrzmy na coś takiego. Jak miałbym na osi liczbowej dwie liczby, powiedzmy dwa i pięć, to jaka jest między nimi odległość? No to każdy powie, że to jest oczywiście trzy, no bo wystarczy od piątki odjąć dwójkę, pięć odjąć dwa jest trzy. Wszystko, wszystko ok. Tylko teraz takie pytanie. Gdybym ja tych liczb nie znał, to znaczy nie wiedział, która jest większa od której, miałbym tu jakieś A, no to jakieś B. I nie wiem, czy ta oś jest skierowana w tę stronę, czyli że B jest większe od A, a może ta oś jest skierowana w drugą stronę, czyli A jest większe od B. No w tym konkretnym przykładzie, który podałem wcześniej, no to było tak, że po prostu mieliśmy dwójkę i piątkę i wiadomo, że piątka jest większa od dwójki, więc odjąłem jedno od drugiego, w sensie większe od piątki odjąłem dwójkę, wyszło mi trzy i dostałem odległość między tymi dwoma liczbami. No ale jak ja bym, prawda, miał te dwie liczby w jakimś worku i przez przypadek odjął od dwójki piątkę, to by mi wyszło minus trzy, co nie jest odległością między tymi liczbami. Wystarczyłoby tu dopisać wartość bezwzględną. Już nieważne, w jakiej ja to kolejności odjąłem, ostatecznie wyjdzie mi trzy, czyli tyle, ile trzeba. Dokładnie o to chodzi w gruncie rzeczy z wartością bezwzględną. Jak wezmę dowolne dwie liczby, odejmę je od siebie i napiszę wartość bezwzględną, To to, co mi wyjdzie w tej wartości bezwzględnej, to jest odległość między tymi dwoma liczbami. I nie muszę się już przejmować, czy któraś jest większa, która jest większa, która jest mniejsza. To teraz, mając to na uwadze, tak, że wartość bezwzględna z różnicy dwóch liczb to jest tak naprawdę odległość między nimi, możemy od razu zinterpretować geometrycznie wartość bezwzględną z x. No bo to jest inaczej mówiąc wartość bezwzględna z x odjąć zero. Więc to jest po prostu odległość x od zera, czyli jakiejś tam liczby od początku, no trudno <laughs> powiedzieć od początku osi, ale od tego wyznaczonego punktu na osi liczbowej, którym jest zero. Więc po prostu ta odległość to jest wartość bezwzględna z x. Gdyby x stał tu, gdyby tu stał nie wiem, jakiś y, no to ta odległość to jest wartość bezwzględna z y. No dlatego, prawda, wartość bezwzględna z minus trzy to jest trzy, bo minus trójka jest oddalona od zera dokładnie o trzy jednostki, tak? Ta odległość wynosi trzy. To teraz spójrzmy na przykładową nierówność z wartością bezwzględną, jaka pojawia się na maturze. Na przykład wartość bezwzględna z x minus dwa mniejsza lub równa od trzech. To co to jest tutaj? To w środku, co jest pod wartością bezwzględną, to jest różnica x oraz dwójki. Od x odjąłem dwa. Więc ta wartość bezwzględna z tej różnicy to jest po prostu odległość, odległość x od dwa. No to teraz spójrzmy jeszcze raz na tą całą nierówność. Skoro to, co jest tu po lewej stronie, to jest odległość x od dwójki, to cała ta nierówność to jest, mówi nam coś takiego. X jest oddalony o dwa o nie więcej niż o trzy. Czyli, że odległość x od dwójki jest co najwyżej trzy. I teraz bardzo łatwo jest taką nierówność rozwiązać graficznie. Rysuję sobie po prostu tę dwójkę i interpretuję geometrycznie to, co tu jest napisane. Powtarzam, tu jest napisane coś takiego, że x od dwójki są oddalone co najwyżej o trzy. Czyli od dwójki mogę pójść w prawo o trzy, no to dwa plus trzy to jest pięć. I od dwójki mogę pójść o trzy w lewo, dwa odjąć trzy, minus jeden. No i zaznaczam, no bo miało być mniejsze lub równe, tak? Czyli cały ten przedział, który mi tutaj wychodzi, to jest rozwiązanie. No i mógłbym napisać, x należy do przedziału domkniętego od minus jeden do pięciu. Tak to jest zapisane w taki geometryczny sposób to rozwiązanie, a to jest już takie czysto algebraicznie zapisane rozwiązanie. No, teraz oczywiście y, I wszystkie zadania są dokładnie, dokładnie takie. Mogą się pojawić pewne komplikacje, ale w zasadzie jest jedna tylko zasadnicza komplikacja taka na maturze podstawowej, która mogłaby się pojawić, albo nawet nie komplikacja, tylko coś, z czym ludzie miewają problem. Co to jest wartość bezwzględna z x plus jeden? Zazwyczaj yy, właśnie tak, yy, jak już komuś to wytłumaczyłem w taki sposób, jak teraz wytłumaczyłem, to później piszę wartość bezwzględna z x plus jeden i pytam się odległość między czym a czym to jest. No i bardzo często pada odpowiedź, że to jest odległość między x a jedynką. No, <clears throat> ale niestety jest to odległość między x a minus jedynką. Bo to, co ja mówiłem wcześniej, jak mam jakieś a i b, żeby policzyć odległość między tymi liczbami, to odejmuję jedną od drugą, daję wartość bezwzględną. No, tu nie mam takiej sytuacji. Tu mam x plus jeden, tak? Prawda? Nie mam różnicy dwóch liczb. No ale jakbym to zapisał w taki sposób, że to jest x odjąć minus jeden, ciach, no to widać, że już mam dokładnie taką postać. Od jednej liczby odjąłem drugą liczbę. Czyli to jest odległość między nimi. W związku z tym to jest odległość między x i minus jedynką. To jest bardzo istotne, bo na tym się właśnie dużo osób się yy, no, łapie na tym, że tak powiem, i potem rozwiązanie zadania będzie zupełnie nie takie jak trzeba. Yy, Też, prawda, ja napisałem na przykład, yy, wcześniej pisałem x minus dwa, tak? Też warto mieć świadomość, chociaż to chyba nie powinno sprawiać takiego problemu, że jak zostanie napisane dwa minus x, to też jest odległość między x a dwójką lub między dwójką a x, to jest jedno i to samo. Powiedzieć, że coś, odległość między dwójką a x, a między x a dwójką to jest jedno i to samo, co nie? W gruncie rzeczy te dwa wyrażenia tutaj, to i to, to jest to samo. Bo wartość bezwzględna, można w takim, w jakimś sensie powiedzieć, że ona jest niewrażliwa na znak, to znaczy te rzeczy różnią się tak naprawdę tylko znakiem, bo ja tu zmieniłem kolejność odejmowania w środku. Może to nie jest takie oczywiste na pierwszy rzut oka, ale jak się poda przykład jakiś liczbowy, nie wiem, dwa minus trzy i trzy minus dwa. Czym się te dwa działania różnią? No to, to jest minus jeden, a to jest jeden. One się różnią tylko znakiem. Jak ja zmienię kolejność, prawda, odejmowania, to te dwie rzeczy będą się różnić tylko znakiem. No, całkiem łatwo sprawdzić, tak? No bo jak ja mam a minus b i dam przed tym minus, czyli będę szukał, jaka jest liczba przeciwna do tego. No to po opuszczeniu nawiasach to mam minus a, potem mam dwa minusy, czyli plus b. A to jest to samo, co b odjąć a. No ale to tylko tak nawiasem, nawiasem mówiąc. Te wartości bezwzględne, czy nierówności z wartością bezwzględną też na maturze mogą być w takiej bardziej zakamuflowanej formie podane. A mianowicie na przykład taki. Rozwiązać nierówność x kwadrat mniejszy lub równy od czterech. Coś w tym stylu. Jest to nierówność kwadratowa, można by ją rozwiązywać korzystając z delty i tak dalej, ale na ogół nie jest to wskazane w takim prostym przypadku. I teraz te odpowiedzi na maturze zazwyczaj są skonstruowane tak, żeby złapać ucznia na standardowym błędzie, czyli zakłada się, że uczeń spierwiastkuje obie strony i napisze x mniejszy lub równy od dwóch i będzie szczęśliwy. Niestety to nie jest prawidłowe rozwiązanie, bo nawet no, x mniejsze lub równe od dwóch, jakby taka było, było rozwiązanie tej nierówności. Jeśli wezmę na przykład minus sto, minus sto do kwadratu, czyli ta wyjściowa nierówność, jest równe dziesięć, minus sto do kwadratu to jest dziesięć tysięcy i to nie jest mniejsze lub równe od czterech, więc zdecydowanie na pewno nie spełnia tutaj nierówności. Hmm. Więc tu na pewno coś jest źle. Nie można, nie można tego tak spierwiastkować. Natomiast ważna rzecz jest taka, że pierwiastkując kwadrat zawsze muszę napisać wartość bezwzględną. Pierwiastek z x kwadrat to jest wartość bezwzględna z x. I to jest bardzo ważna rzecz, na której często się ludzie łapią. Też w różnych tam zadankach takich, prawda, że z rozwiązania jakieś równanie, gdzieś tam się pojawia na przykład x kwadrat równa się jeden, prawda? I ludzie podają odpowiedź x równa się jeden i zapominają o drugiej odpowiedzi x równa się minus jeden. To jest jakby ten sam temat. Tam też tego typu równania się czasami w geometrii pojawiają i wtedy faktycznie to ujemne rozwiązanie trzeba odrzucić i w ogóle się go nie bierze właściwie pod uwagę, no bo, no bo odcinki nie mogą mieć ujemnych długości, ale w takich zadaniach właśnie jak to i w jakichś tam równaniach na przykład wielomianowych, no to koniecznie trzeba to brać pod uwagę. No i teraz po, właśnie jak to spierwiastkuję i pamiętam, że pierwiastkując kwadrat muszę napisać wartość bezwzględną, no to już mogę to rozwiązać tą metodą, którą opisałem wcześniej. Wartość bezwzględna z x to jest po prostu odległość x od zera. Rysuję sobie zero i ta odległość ma być nie większa od dwóch. Czyli idę dwa w tę stronę dwa w drugą stronę i dostaję przedział, który jest rozwiązaniem, czyli x należy od minus dwójki do dwójki. To jest zasadniczo wszystko, co jest potrzebne, żeby rozwiązać te zadania z wartością bezwzględną, które się pojawiają na maturze podstawowej z matematyki. Jeszcze inna rzecz, może na którą tu warto jest zwrócić uwagę, prawda? No jak mam x minus jeden mniejsze na przykład od dwóch, tak, to żeby pa- pamiętać o tym, jaki jest ten nie tylko zwrot nierówności, ale czy mamy mniejsze, mniejsze lub równe, no i zwrot oczywiście też większe, większe lub równe, ponieważ od tego będzie ostateczna odpowiedź zależała, tak? Ponieważ tu mam x mniejsze od dwóch, to tam w odpowiedzi będą okrągłe nawiasy. Tak? Możemy sobie zrobić jeszcze jakiś jeden przykład, yy, może z nierównością skierowaną w przeciwnym kierunku, bo robiłem tylko, że ta wartość bezwzględna jest od czegoś mniejsza. Zróbmy sobie wartość bezwzględna z x plus trzy większa od dwa na przykład. Teraz uczulam, to nie jest odległość x od trójki, tylko x od minus trójki. To jest bardzo istotne. Rysuję sobie tę minus trójkę i teraz tu jest po prostu napisane. Cały ten napis, cała ta nierówność mówi mi tylko tyle, że x jest oddalone od minus trójki o więcej niż o dwa. Czyli idę od trójki tutaj, ciach, minus trójki, przepraszam, i mam minus jeden, ciach, i wszystko na prawo. Później idę o dwa w tę stronę. Tu mam minus pięć, no bo minus trzy odjąć dwa jest minus pięć. I idę w, w tamtą stronę. No i tu trzeba zapisać odpowiedź. X należy od minus nieskończoności do minus piątki, otwarty przedział i taki kubeczek, czyli suma przedziałów od minus jeden, no suma zbiorów ogólnie, nawet nie przedziałów, do plus nieskończoności. I to jest prawidłowa odpowiedź. Taką metodę zdaje się, że jest najłatwiej zapamiętać do rozwiązywania tych zadań. I wydaje mi się, że intuicyjnie jest w miarę łatwa do zrozumienia, no a potem też do zapamiętania.
Więc to jest wszystko na temat wartości bezwzględnej, nierówności z wartością bezwzględną, z tego, co jest potrzebne na maturze podstawowej. Hmm, chyba że mi się coś przypomni, to jeszcze kiedyś coś uzupełniająco dogram. W razie jakichkolwiek uwag, pytań, pretensji zapraszam do sekcji komentarzy. No i oczywiście mm, zachęcam również do subskrybowania kanału. Dziękuję za uwagę.